No dobrze, mamy unboxing, proszę Państwa. Otworzyliśmy to wielkie pudełko. No wielkie, no dość duże. Dlaczego wielkie? Bo to też jest grube. Jak widzimy, to ma gdzieś z 10 cm grubości. Ciężka rzecz. Pewnie będzie ze 3 kg ważyć. Już tutaj czuć, że ta cena, która była dana za nią, a można w promocjach nawet od 200 zł dać, jest ceną dobrą, bo to po samej wadze to bym oceniał nawet na 300, 250, a czy zależy co w środku. Zaraz to się nam okaże, prawda? Mamy tutaj Gloomhaven Szczęki Lwa. Gloomhaven Szczęki Lwa. W pełni kooperacyjna gra. Kampania w świecie fantasy stworzona przez Isaaca Childressa. Mamy tutaj, jak widać, już 4 figurki będą. Chwalam się, że 100 żetonów, 20 wydarzeń, mapa miasta z naklejkami, 16 potworów kartonowych, instrukcja, dwie księgi scenariuszy, 25 przygód, gra oparta na najwyższej ocenianej grze planszowej w historii. Się chwalą, samodzielna gra lub rozszerzenie do Gloomhaven. No nic, zobaczmy, co tam mamy zatem w środku. Sobie to rozpakowawszy, ten odpowiedniego ciężaru pudło, grubości. Leci nam to do kosza. A, bardzo fajna jest tekstura tego pudełka. Takie jest śliskie jakieś. Właśnie nie śliskie, takie dziwne, dziwne. Jak trochę jak w Martwej Zimie. O, tak bym porównał. Martwa Zima ma podobnie. Od razu mi tu coś wyskoczyło. To jest witamy w Gloomhaven. Stop. Przeczytaj, zanim zrobisz coś innego. Czyli jak to otwierać, żeby... O, jakieś żetony mamy tutaj. Potwory pierwsza księga scenariuszy. Tutaj mamy sobie scenariusze nasze. Rozłożenie. Będziemy tutaj rozgrywać w książce nasze misje. I od razu widzimy tutaj zasadzka przy drodze. Scenariusz pierwszy. Tak będzie wyglądać. Już są opisy. Jakieś nam wyskoczyły tutaj od razu żetony pierwszych potworów. Następnie mamy druga, uzupełniająca księga scenariuszy. Jakby nam było mało, to jest kolejna. I tutaj jakieś są takie mniejsze plansze. Nie wiem, co tu się w ogóle wydarzyło. Ale nic, no jest tego sporo. Dwie księgi scenariuszy. Glosariusz. Czyli podejrzewam, że będzie tutaj tak, czyli alfabetyczny, mówiąc krótko, opis różnych rzeczy z instrukcji, z tego co widać, a także jakiś dodatek, jak karty wyglądają i tak dalej, jak to czytać. Jest tego sporo, ponad 30 stron.
Instrukcja wprowadzająca. Kolejna instrukcja. Jakby nam było mało. Rozgrywka. Są przykłady, wszystko dokładnie opisane. Koniec. Zasady. Nowe mechaniki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest tego stron znowu 30, no tam 31, 30, prawda? Naklejki miejsc, naklejki na mapę. Mamy jedno z żetonami. Plansza, druga plansza z żetonami. Trzecia plansza z żetonami. To są ewidentnie potwory różnego rodzaju. Czwarta plansza. Tutaj znowu są potwory ewidentnie. I jeszcze jakieś wygaszone, słabnące i silne. Kolejne potwory. Następne żetony. Jeszcze się jakieś potwory dwa znalazły. Wyburzyciel topór. Chochlik krwi. Okej. Mapa. O, znowu jest taka fajna, lśniąca z tego podobnego zrobiona jak pudełko, że jest taka pokrywa jakby na tej tekturze dodatkowa, lśniąca. To po to oczywiście, żeby te naklejki tam się dobrze przyklejały. Gdyby to była zwykła tektura, to by nam się to źle przyklejało, pewnie źle odklejało. Następnie mamy tutaj bardzo fajny insercik. Liczniki. Jak mniemamy liczniki pewnie życia. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery. No tak. Tajemnicze koperty. 1, 2, 3, 4. Tajemnicze koperty. Z góry to właśnie wygląda bardzo, bardzo fajnie. I teraz tutaj mamy karty. Część pierwsza, miasto. To są jakieś scenariuszowe rzeczy ogólnie. Tak, wydarzenia. Mamy tutaj malutkie karteczki. Akrobata. Widzimy tutaj jakieś gogle sokolego wzroku. Jakieś przedmioty. Kolejne karty. Dużo woreczków strunowych. Jakbyśmy chcieli to potem wszystko zapakować. Żetony. Podstawki pod potwory. A tutaj wyciągamy sobie jeszcze tą insercik i wkładamy, mamy następne pod spodem schowane są wyjący strzał, boss. Tak to wygląda potem. No to już wszystko leci tutaj. Ale jest więcej, więcej rzeczy, których znamy ze zwykłego Gloomhaven, czyli tajemnicze, tajemnicze pudełeczka, które potem będzie się otwierać. Coś tam oczywiście będzie w środku. Należy oczekiwać figurek, jak można mniemać.
Jest tego 8. Jeszcze, a woreczki już mówiłem, strunowe. Dalej mamy tutaj niedostępne przedmioty, klątwy błogosławieństwa, napotkane wydarzenia, nowe wydarzenia, modyfikatory ataku potworów, dostępne a to już było. Niedostępne przedmioty. Dobra. I jeszcze więcej kopert. Jeszcze więcej. A, to są już wiem, ok, już. Do wykonywania tam, wkładania naszych kart postaci. I tutaj właśnie mamy torbiel krwi. Olbrzymia żmija. Czy potwory tutaj sobie wkładamy w te takie jakieś koperty. I to jest zatem wszystko. Czyli to już więcej nic nie ma. Tam były te duże koperty tutaj. Tak wygląda zatem Gloomhaven Szczęki Lwa. W środku jest tego rzeczywiście dużo tutaj zawartości, dobra cena. W takiej sytuacji mamy sobie, to spójrzmy, jak to sobie to wszystko wrzucimy. Pyk. I no i najwięcej wygląda raz, dwa, no to mapa, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tutaj już tam naklejki, jedna instrukcja, glosariusz, znowu te potwory, kolejna instrukcja, słuchajcie, scenariusze, kolejne scenariusze i to witamy. To byłoby tyle. Oj, będzie grane. 25 scenariuszy, no tak.